Ekozespół, a ściślej rzecz biorąc opiekunowie planety, detektywi i liderzy środowiska z zespołu szkół ogólnokształcących nr 17 specjalnych w Kielcach zajęli drugie miejsce w ogólnopolskim programie organizowanym przez Fundację GAP Polska. Nazwa fundacji w tłumaczeniu na język polski oznacza Plan Globalnego Działania na Rzecz Ziemi. GAP działa aktualnie w 12 krajach. W szóstej edycji edukacyjnego programu Ekozespołów wzięło udział niemal 490 szkół z całej Polski, w tym około 40 z województwa świętokrzyskiego. Siedemnastka była jedyną szkołą specjalną z naszego regionu.
Chciałyśmy nauczyć dzieci, jak chronić przyrodę, jak oszczędzać światło, jak oszczędzać wodę, nauczyć ich nawyku, żeby te działania prowadziły również w domu. Chciałyśmy nauczyć ich, jak się zdrowo odżywiać, jak zdrowo spędzić czas, jak zdrowo wypoczywać.
Ekozespół, którym opiekują się pani Alicja Obara oraz Małgorzata Niedzielska, przez cały ubiegły rok szkolny brał udział w rozmaitych przedsięwzięciach proekologicznych. Odwiedził oczyszczalnię ścieków, przedszkole ogrzewane kolektorami słonecznymi, uczestniczył w Dniach Ziemi, sprzątaniu świata i Dniu bez samochodu. Uczniowie mieli okazję hodować rośliny, kupować zdrową żywność i własnoręcznie przygotowywać z niej pyszne potrawy. Powstało wiele gazetek dokumentujących program, były konkursy rysunkowe i przedstawienia teatralne. Grupa opiekunów planety, detektywów i liderów środowiska odbyła także wiele wycieczek po kieleckich rezerwatach, a w nagrodę za aktywność w programie wyjechała na wycieczkę do Karpacza.
Zbieraliśmy baterie, puszki, chodziliśmy sprzątać świat i wyjeżdżaliśmy na wycieczki.
Ekozespół z siedemnastki stanowi 18 osób, ale w pracę włączona była cała szkoła.
Wydaje mi się, że najtrudniejsze było zmobilizować tak dużą grupę dzieci do wspólnego działania. Natomiast dużym naszym sukcesem było to, że dzieci się ze sobą dobrze czuły, chętnie uczestniczyły we wszystkich wycieczkach. Szczególnie były zachwycone wycieczką w oczyszczalni ścieków.
2,5 tysiąca złotych, które ekozespół z siedemnastki otrzymał w nagrodę za drugie miejsce w programie, zostanie przeznaczone na warsztaty edukacyjne, które mają się odbyć na wiosnę w Zakopanem.